Cześć, nazywam się Jarek.
A ja nazywam się Łukasz i witamy w pierwszym odcinku xPress.
Chcielibyśmy Wam pokazać wszystko, co jest związane z gamingiem naszym okiem.
Skupiając się przy tym na konsoli Xbox, grach od Xbox Game Studios i usługach firmy Microsoft.
Co tydzień na naszym kanale będzie pojawiał się nowy materiał. Raz będzie to stream z naszego wspólnego grania.
A raz będzie to podsumowanie aktualności ze świata Xboxa.
W miarę możliwości będziemy chcieli organizować z Wami wspólne granie czy konkursy.
Jeden z takich konkursów czeka na Was na końcu tego odcinka.
W najbliższych tygodniach postaramy Wam się przybliżyć nowości ze świata Xboxa.
Zacznijmy oczywiście od wyczekiwanych premier konsol nowej generacji, czyli Xbox Series X i Xbox Series S.
Opowiemy Wam o rewolucyjnej usłudze xCloud.
A także przedstawimy Wam nowości ze świata Xbox Game Studios, zaczynając od Microsoft Flight Simulator, czyli gry dla każdego, kto chce zobaczyć swój dom z lotu ptaka.
Przeniesiemy się do wspaniałego makroświata w survivalowej grze Grounded.
A także pokażemy Wam wyczekiwane przez 25 lat Battletoads ze swoim niesamowitym koopem.
Na pewno nie pominiemy tak głośnej premiery jak Tell Me Why.
I przedstawimy Wam także dostępny od niedawna w Polsce abonament Xbox All Access, dzięki któremu możecie, wpłacając miesięczną ratę, korzystać zarówno z konsoli Xbox, jak i z abonamentu Gamepass Ultimate.
Zapraszamy na nasze najbliższe odcinki.
A teraz zapraszamy Was na wcześniej zapowiadany konkurs, w którym do wygrania są 3 vouchery na Gamepass Ultimate. Jeden 30-dniowy i dwa 14-dniowe.
Zasady są proste. Wystarczy, że skomentujecie ten film, a my na najbliższym streamie wylosujemy zwycięzców.
Dzięki wszystkim za oglądanie. Zapraszamy do kolejnych odcinków. Pozdrawiamy. Łukasz.
I Jarek.
Cześć.
Cześć.
Tutaj jest. Zabierz go?
No, ty też. O kurwa, zapaliły się kółeczko.
Chyba z laserów do nas strzeli. Ona zje tą mrówkę może. Tak, zobacz.
No.
Pomoże.
Nie wiem, jak to robię, ale czarny Latynos jest pierwszy, ja jestem drugi. Ale się właśnie wywaliłem na dach. Nie mogę wstać.
Czyli już nie jesteś drugi?
No już jestem ostatni. Już jestem 10.
No, podziękowała chyba. Ale biedronka. No.
Ty, a ja tam skoczę. Uratowałem.
Tararararara. <laughs>
Poważnie.
Okej.
Łukaszek, u mnie jest okej. U mnie jest okej. <laughs> U mnie jest sucho.
Poważnie.
No spoko poszło chyba.
O ale się przestraszyłem, no. Człowieku, podchodzę do tych drzwi, one skopają i biega jakaś od razu.